Witam oczywiście bardzo serdecznie z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, oczywiście drodzy Państwo również witam. Na sam początek chciałem e, powiedzieć, że zapraszam do subskrypcji kanału Porady Ogrodowe Flowers oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam na Instagrama i na Facebooka, e, żeby zostawić obserwację, serduszko lub łapkę w górę, no i również udostępnić film, żeby poszedł po prostu dalej. Także za to oczywiście dziękuję. Także przechodzimy do filmu. No dzisiaj troszeczkę o ananasie, tak? O ananasie, jak prawidłowo ukorzenić ananasa. Jak widzimy, mamy tutaj e, praktycznie ananasa, tak zwaną rozetę, bo na to się mówi rozeta. I mniej więcej tak, e, możemy to ręcznie oddzielić, albo po prostu noż, nożem uciąć. Jak mniej więcej widzimy, tu jest yy, prawdopodobnie ucięte no, nożem, tak? To jest praktycznie poprawnie jest obcięte nożem, bo jak widzicie, tu z tych stron, yy, stąd się będą wydobywać te korzenie, tak? Jak zanurzymy je w wodzie. Ale zanim to zrobimy, zanim utniemy rozetę yy, nożem, bo najlepiej to nożem niż lepiej ręką, wtedy zostają jakieś tam kruszki czy coś, wtedy po prostu będzie źle to wyglądało, tak? Oczywiście górne liście niektóre obrywamy tu z tego praktycznie okoła, tak samo z dołu, tak jak mniej więcej widzimy. Tak, rozetę mniej więcej musimy yy, mniej więcej mieć. No i co? No i po prostu <clears throat> jakby to powiedzieć, yy, tu mamy, tu będą się oczywiście tworzyć te korzenie, tak jak jest oczywiście narysowane i tak dalej. Mniej więcej co powinniśmy teraz ogólnie zrobić? Po ścięciu rozety nożem, mniej więcej w takim stanie, jak to mniej więcej widzimy na obrazku, mniej więcej musimy poczekać do następnego dnia, nawet te dwadzieścia cztery godziny musimy poczekać, aż po prostu dół troszkę przeschnie. Musi to przeschnąć, ta rana po cięciu noża. Dlaczego? Bo po prostu może, jeżeli od razu wsadzimy do wody, to może nam po prostu w wodzie zgnić, tak? Wodę zgnić, tak dalej, za dużo wody, tak dalej, będziemy lać za dużo wody, tak dalej, czy do ziemi, czy obojętnie gdzie, to może nam się po prostu przelać i może całkowicie zgnić i może dostać się grzyb, tak dalej. Także nie polecam tak robić. <clears throat> Także musimy czekać jeden albo dwa dni, aż to po prostu dół tego obciętego nożem mniej więcej przeschnie.
No i następnie e, powiedzmy troszeczkę wody do szklaneczki, powiedzmy dno, żeby po prostu, e, jakby tutaj to pokazać, mniej więcej taki czubek, ten z dołu, żeby dotykał po prostu e, wody. Lub po prostu to, gdzie jest korzenie, musi po prostu dotykać e, wody. Góry pod, na korzeniach góry nie może dotykać, tylko tam, gdzie są te korzenie. To musi, to musi dotykać e, woda. Oczywiście minimalnie wlewamy wodę, nie za dużo, tylko troszeczkę. No i co? I czekamy po prostu na wzrost, wzrost oczywiście korzeni, tak? I tyle praktycznie, jeżeli chodzi o ukorzenienie ana-, ananasa, bo to jest jedyny sposób, żeby nam po prostu w kilku procentach nam się po prostu wytworzyły te korzenie. Później oczywiście sadzimy do doniczki, ziemia uniwersalna lub ziemia ze żwirem lub z perlitem lub jakaś ziemia na przykład komposana, czy ziemia kwiatowa, kwiatowo-warzywna, czy też może być ziemia plagron, czy komposana, jak już mówiłem, czy jakaś tam z Biedronki, czy z Lidla, ziemia obojętnie praktycznie jaka, ale żeby to po prostu nie był żaden bigos, żaden yy, do storczyków ziemia nawet nie może być, ani bigos, ani nawet, yy, jak to się nazywało praktycznie, bo yy, praktycznie już po prostu nie pamiętam, jak to się mogło nazywać praktycznie, bo to jest ziemia, taka, taka ziemia kwaśna. Taka, to jest takie jakby podłoże kwaśne. Po prostu nie pamiętam, jak to się nazywa, ale można to oczywiście sprawdzić. Momencik, zaraz sprawdzę. Zaraz się dowiemy, jak to wygląda. Może przejdźmy do Google i zobaczmy, jak ta ziemia się nazywała, do której praktycznie ananasu nie można. No i na przykład napiszemy, że ziemia, tak? Ziemia. Inaczej. Nie, nie, nie. Inaczej. Kurde, nie ma tego. O, jeny. Problem będzie.
Nie wiem, jak to się nazywa. Nie bioziemia, to się tak jakoś inaczej nazywało. Podłoże do balkonów. O! Już teraz pamiętam, dobra. Okej, już pamiętam. E, to się nazywa... To się nazywa, e, drodzy Państwo, drodzy widzowie, torf. To się nazywa oczywiście torf. Pamiętajmy, żeby torfu kwaśnego nie dawać do ananasa, ani odkwaszonego również, tylko ziemia kwiatowa, yy, czy do kwiatów, czy do warzyw może być. Oczywiście ziemia Plagron komposana lub ziemia uniwersalna albo z Lidla, albo z Biedronki, albo z Aldego. Też są dosyć dobre. Także o tym trzeba po prostu pamiętać. Także tyle oczywiście z mojej strony. Także dziękuję Wam za uwagę. No i no cóż, do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.